Witam widzów i słuchaczy kanału Po kolei z Kuleckim. W ramach 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zaoferowaliśmy z Jackiem rysunek na płótnie wedle życzenia zwycięzcy. Tadek z Bielska Białej zapowiadał, że będzie licytować obrazek dla taty. Słowa dotrzymał i wygrał. Dla pana Marka, taty Tadka, w ramach poprzedniej edycji WOŚP narysowałem dwa obrazki. Tadek już po pierwszym zadeklarował walkę o tryptyk. Pierwszym zilustrowanym motywem został dworzec główny w Bielsku Białej. Okazały, wielobryłowy, reprezentacyjny budynek. Piękna wizytówka witająca podróżnych przybywających do tego ważnego dla regionu miasta. Przez dekady wygląd dworca zmieniał się nieznacznie, czego nie można powiedzieć o jego otoczeniu. XIX-wieczna pocztówka ukazuje pustawy plac przed dworcem od strony podjazdu. Pierwszy rysunek z tryptyku ukazał bielski dworzec w scenerii powojennej, ale sprzed elektryfikacji bielskiego węzła. Na równi stacyjnej stoją naprzeciw siebie uszatek TKT-48 i Petucha PT-47. Rysunek był gotowy w lutym 2022. W ramach drugiej licytacji Tadek zamówił kolejny, charakterystyczny bielski obiekt związany z transportem szynowym. Linia kolejowa, przecinająca Bielsko w osi północ-południe, nosząca obecnie numer 139, w centrum miasta biegnie tunelem pod śródmiejską zabudową. Pocztówka ilustruje ówczesny bazar zamkowy, obecnie ulicę Zamkową, z portalem tunelu kolejowego. Bazar zamkowy to murowane arkady z łukowymi otworami przylegające do muru oporowego Zamku Sułkowskich, górującego nad tą częścią miasta. Portal tunelu kolejowego znajduje się w prawej części kadru. Ma kolisty obrys, jest licowany kamieniem. Ulicą Zamkową biegnie pojedynczy tor linii tramwajowej. W głębi kadru majaczy pojedynczy wóz silnikowy. Ten projekt zaowocował rysunkiem przedstawiającym parowóz serii OS-24 wyjeżdżający z tunelu w kierunku południowym. Pracę nad ilustracją, a także związane z nią poszukiwania historyczne udokumentowałem w odcinku 202. Pracując nad rysunkami dla pana Marka i dla Tadka, przejrzałem dziesiątki zdjęć dawnego Bielska i liczne plany i mapy miasta. W tych poszukiwaniach zastanawiałem się, jaki może być temat trzeciego obrazka do tryptyku. Podzieliłem się moimi przemyśleniami z Jackiem Finkiem Finowickim, a typowany przeze mnie motyw, przewijający się na licznych fotografiach, jest również widoczny na pocztówce przedstawiającej Bielski Dworzec Główny w 1905 roku.
Domyślacie się już. Odpowiedź przyszła zaraz po zakończeniu licytacji. Cześć Kubo, cześć Jacku. Zgodnie z obietnicą zostawiliśmy na ścianie jeszcze jedno miejsce na dokończenie tryptyku Kuleckiego o Bielsku. Cieszę się, że w tym roku będziemy mogli je uzupełnić. Mamy już nasz dworzec w Bielsku od strony torów, mamy też od strony tunelu. Przed dworcem w Bielsku, od strony ulicy, teraz jest mały, wiecznie zapchany parking i postój taksówek. Ale do 1971 roku była tam zlokalizowana pętla tramwajowa, zarówno starszej linii numer 1, jak i młodszej linii numer 2. Tramwaje w Bielsku kursowały od 1895 roku, od razu jako elektryczne i były jednymi z pierwszych na terenie obecnej Polski. Ale oprócz tramwaju osobowego kursowały tam także tramwaje towarowe, przewożące zwłaszcza węgiel, przeładowywany z pociągów do zakładów w Bielsku oraz przedłużoną bocznicą do elektrowni. I właśnie temat takiego tramwaju towarowego w okolicy dworca jest moim tematem na trzeci obraz dla mojego taty. Dobre źródła. I tutaj adresy strony mzkbielsko.pl i tramwaje w Bielsku Białej na Wikipedii. Likwidacja tramwajów w Bielsku do dziś jest przez mieszkańców uznawana za skandal i ogromny cios w Bielsko. Bardzo wielu mieszkańców marzy o ich powrocie. Jak dotąd wracają pojedyncze wagony jako muzealne eksponaty. Układ drogowy Bielska Białej i ukształtowanie terenu nie są najszczęśliwsze dla tramwajów, więc Bielsko raczej nie będzie się wzorowało na Olsztynie i nie przywróci tej formy komunikacji. Pozdrawiam, Tadeusz Pacut. I rzeczywiście, tramwaje nieustająco pojawiają się na starych zdjęciach z Bielska Białej. Zgadłem, ale częściowo. Domyśliłem się, że trzeci obrazek będzie poświęcony tramwajom. Nie sądziłem, że towarowym. Ale od początku. Tadek słusznie zaznacza, że tramwaje jeździły po bielskich ulicach od roku 1895. Rok później przed dworcem głównym zrobiono zdjęcie pojedynczego wozu silnikowego. To jeden z pięciu najstarszych bielskich wozów motorowych, wyprodukowany w Dreźnie przez firmę Kummer und Company. Bielska linia tramwajowa, początkowo pojedyncza, biegnąca na osi północ-południe, nie miała pętli na krańcach, tak więc wozy są dwukierunkowe. Pętle pojawiły się dopiero po II wojnie światowej w ostatnim okresie eksploatacji tramwajów.
Dwuosiowy pojazd jest bogato przeszklony. W ścianach bocznych jest po 5 prostokątnych okien, w dachu dodatkowy świetlik o finezyjnych detalach. Na pomoście pozuje motorniczy, okutany w gruby płaszcz. Nic dziwnego, wagon ma otwarte pomosty, później zabudowane. Podobnie było w innych miastach na obecnych ziemiach polskich. Klimat środkowoeuropejski nie sprzyja otwartym pomostom, zwłaszcza zimą. Wagon ma odbierak rolkowy z długim pałąkiem, sieć trakcyjna jest płaska. Na końcu trasy motorniczy musiał przyłożyć odbierak tak, aby był wleczony. Na zdjęciu rolka znajduje się z lewej strony kadru, motorniczy na pomoście po prawej. Tak więc tramwaj jest gotowy do jazdy. Wewnątrz na odjazd czekają siedzący pasażerowie. Zdjęcie jest czarno-białe, ale wiemy z literatury, że wozy w tym czasie malowano na żółto z czerwonym pasem podokiennym. Na ścianie bocznej duża nazwa przewoźnika: Bielitz-Bialer Lokalbahn, czyli Bielsko-Bialska Kolej Lokalna. Pod nazwą numer taborowy rzymska czwórka. Pierwsze wozy numerowano właśnie liczbami rzymskimi, potem system zmieniono na liczby arabskie. Oprócz 5 wozów motorowych Kummer zakupiono dwie doczepki bierne z Grazu. Również wagon Kummer numer 2 w roku 1931 przebudowany został na doczepny. Bielski tramwaj początkowo miał jedną linię, biegnącą spod dworca do parku Cygański Las, położonego na południu miasta. Linia o szerokości toru 1000 mm, jednotorowa z mijankami, miała około 5 km długości. Biegła spod dworca prosto na południe, dzisiejszymi ulicami 3 Maja, Partyzantów, Bystrzańską, aż do krańcówki przy ulicy Olszówka, na skraju Cygańskiego Lasu. Przebieg linii na śródmiejskim odcinku ilustruje plan Farusa z 1915 roku. Mniej więcej w połowie trasy znajdowała się zajezdnia tramwajowa, istniejąca do dziś pod adresem Partyzantów 64A. Zajezdnia sąsiadowała z elektrownią miejską, której zabudowania również przetrwały. Elektrownię zaznaczono na planie miasta z 1915 roku. Na planie wyraźnie pokazano tor prowadzący do zajezdni, a także bocznicę tramwajową na teren elektrowni. To właśnie istnienie elektrowni miejskiej było jedną z okoliczności umożliwiających budowę w Bielsku Białej nowoczesnego, elektrycznego tramwaju już w ostatnich latach XIX wieku, co stawiało miasto w europejskiej awangardzie. Na zdjęciu charakterystyczny ceglany budynek elektrowni miejskiej, którego piętrowa bryła ma mansardowy dach. W tle ceglany komin. Po prawej brama wjazdowa na teren zajezdni tramwajowej i nieistniejący już parterowy budynek z ozdobną elewacją.
W bramie zajezdni tramwaj Kummer z numerem 3 z pierwszej dostawy do Bielska. W osi dzisiejszej ulicy Partyzantów, wówczas Bleichstrasse, wóz silnikowy z późniejszej dostawy. Między wozami do zdjęcia pozują mężczyźni, prawdopodobnie pracownicy jednego ze sportretowanych zakładów. Fakt posiadania przez elektrownię bocznicy tramwajowej ma duże znaczenie dla naszej opowieści. Jak już wspomniano, przystanek końcowy znajdował się przy Parku Cygański Las, czyli Zigeunerwald bei Bielitz. I tam właśnie powstała fotografia, która znalazła się na pocztówce. Opis głosi: Zigeunerwald bei Bielitz, Endstation der Elektrischen Bahn, czyli Cygański Las, stacja końcowa kolei elektrycznej. Po prawej stronie kadru uwieczniono drewniany pawilon poczekalni z dachem jednopołaciowym o małym spadku. Elewacja frontowa pawilonu jest równoległa do torów przystanku. Mamy tu dwutorową mijankę. W poczekalni funkcjonowała kawiarnia, o czym świadczą reklamy. W centrum kadru stoi tramwaj. To wóz Kummer z Drezna, noszący numer taborowy Rzymskie 1. Wagon prezentuje stan po zabudowie pierwotnie odkrytych pomostów motorniczego. W przedniej ścianie znalazło się 5 prostokątnych szyb, zamontowanych tak, by pasowały do łukowego obrysu ściany czołowej. Wagon ma dwa reflektory, jeden w ścianie czołowej nad numerem taborowym, drugi nad środkową przednią szybą. Numeru linii nie ma. Pamiętajmy, że w tamtych czasach w Bielsku funkcjonowała jedna linia tramwaju zwanego koleją elektryczną. Pod ścianą czołową w ostoi wagonu zamontowano sprzęg trąbkowy. Popularne, proste rozwiązanie stosowane chętnie w dawnych tramwajach. Wagon ma odbierak rolkowy z pałąkiem obróconym do jazdy w kierunku miasta. W dolnej części wozu, na wysokości kół, zamontowano osłony biegnące dookoła podwozia. Na dachu natomiast wzdłuż bocznych ścian umieszczono wąskie tablice reklamowe. Nad torami płaska jednoprzewodowa sieć trakcyjna. Za wozem widoczna remiza do garażowania tramwajów. Za wiatą alejka prowadząca do iglastego lasu. Bielsko na przełomie XIX i XX wieku było uprzemysłowionym, rozwijającym się intensywnie miastem. Nic dziwnego, że tramwaj cieszył się popularnością, a liczba pasażerów szybko rosła. W pierwszym roku eksploatacji wyniosła około 300 tysięcy osób. W 1913 sięgnęła 800 tysięcy. W 1918 przekroczyła milion, aby już rok później osiągnąć 2 miliony przewiezionych pasażerów. Pilnie potrzebny był dodatkowy tabor, gdyż kilka drezdeńskich wozów z pierwszej dostawy żadną miarą nie mogło sprostać potrzebom.
Nowy tabor zakupiono w dwóch wytwórniach: Österreichische Siemens Schuckert Werke i Österreichische Brown Boveri Werke AG. Były to nowoczesne, dwuosiowe wagony o zabudowanych pomostach, kanciastej bryle, nieco większe od posiadanych wagonów Kummer. Na zdjęciu wykonanym w roku 1913 czterech umundurowanych mężczyzn pozuje przy nowym, dostarczonym właśnie w 13 roku wozie numer 11 produkcji Brown Boveri. Wagon ma dodatkową szybkę nad przeszkleniem pomostu motorniczego. W ścianie bocznej wozu znajduje się 6 wąskich okien z małymi lufcikami. Numer taborowy jest już liczbą arabską i taka konwencja pozostanie aż do likwidacji bielskich tramwajów. Sprzęg trąbkowy pasuje do starych wozów z Drezna. Na zdjęciu placu Żwirki i Wigury uwieczniono dwa mijające się wozy silnikowe. Na pierwszym planie pojazd o numerze 15 produkcji Brown Boveri. Wóz w tle ma jednocyfrowy numer, niemożliwy do odczytania na ziarnistej reprodukcji zdjęcia. Nazwa placu daje kontekst czasowy. Franciszek Żwirko i Stanisław Wigura zginęli w katastrofie lotniczej pod Cierlickiem w ówczesnej Czechosłowacji. Naród pogrążył się w żałobie po tragicznej śmierci triumfatorów międzynarodowych zawodów Challenge 1932. W całym kraju upamiętniano najsłynniejszą załogę polskiego lotnictwa przez przemianowywanie ulic i placów. Pocztówkowe zdjęcie wykonano więc między 1932 a 1939 rokiem. Plac Żwirki i Wigury w Bielsku Białej znajduje się wciąż w tym samym miejscu, otoczony tą samą zabudową, co na pocztówce sprzed 9 dekad. Tylko tramwajów brak. Liczne nowe wozy zdominowały tramwajowy krajobraz Bielska. Stare pojazdy albo modernizowano, zabudowując odkryte pomosty, albo przebudowywano na doczepne. Na barwnej pocztówce z 1915 roku widok z piętra dworca głównego na skrzyżowanie ulic przy placu dworcowym. Głównym motywem jest tu portal i elewacja hotelu Royal, jednego z najlepszych w mieście. Biały gmach waży powściągliwą elegancję z ozdobnymi detalami. Budynek ma 3 piętra i mansardę z ozdobnymi facjatkami. Wzdłuż biegnącej na południe ówczesnej Alei Franza Józefa, dzisiejszej 3 Maja, wznoszą się dumnie reprezentacyjne kamienice, które w komplecie przetrwały do dziś. Przed hotelem skład tramwaju z nowej dostawy z przebudowanym na doczepny wozem Kummer. Na zdjęciach i ilustracjach trudno odróżnić wozy Siemensa od pojazdów Brown Boveri. Wyglądają na wykonane wedle tej samej dokumentacji.
Barwna pocztówka niesie cenne informacje o kolorze nieobecnym na ówczesnych fotografiach. Sportretowane na widokówce pojazdy mają biały pas okienny, czerwony pas podokienny wraz z czołem wozu i żółtą dolną boczną część pudła między drzwiami wejściowymi. Początkowo tabor nosił czarno-żółte państwowe barwy austriackie, ale na pocztówkach widać też malowanie wielobarwne, czarno-żółto-czerwone. Czarno-białe zdjęcia z lat 30. sugerują kontrastowe malowanie dwubarwne, z białym pasem okiennym i ciemnym podokiennym. Barwne pocztówki ukazują pas podokienny czerwony, ale na stronie MZK podano, że wprowadzone w 1925 roku malowanie było szaro-błękitne. Na pocztówkowym zdjęciu z okresu międzywojennego ulica 3 Maja i Nowe Bazary. Ulica ma tu spory spadek, co widać na fotografii. W tle jeden z wozów silnikowych i przebudowana z wozu Kumer doczepa bierna o wyraźnie niższej sylwetce niż wóz silnikowy. Wóz silnikowy posiada odbierak prądu typu Lira. Fotografia była wtedy usługą luksusową. Przy okazji zdjęcia wszyscy przechodnie z zainteresowaniem wpatrują się w fotografa i tak też zostali uwiecznieni. Na chwilę cały ruch zamiera. Wszyscy zastygają wpatrzeni w obiektyw. W 1927 roku tabor bielskich tramwajów liczył 31 czynnych wozów, 11 motorowych, 10 doczepnych, 3 specjalne oraz 6 lub 7 towarowych. Tu dochodzimy do tematu ilustracji zleconej przez Tadka. Tramwaj towarowy w Bielsku. Wykorzystanie sieci tramwajowej do przewozu towarów miało miejsce w wielu miastach. Tramwaj docierał tam, dokąd nie sięgała kolej. Albo nie było na to miejsca, albo też nie miało to uzasadnienia ekonomicznego. Ograniczeniem była skrajnia taboru i nośność nawierzchni, ale też profil szyn. Tak więc nawet na torze tramwajowym o normalnej szerokości z reguły nie dało się wprowadzić regularnego taboru kolejowego. Na zdjęciu wrocławski dwuosiowy wóz silnikowy o numerze 109, prowadzący pociąg zestawiony z 6 dwuosiowych wagonów węglarek. Wagon motorowy ma kanciastą sylwetkę, odkryte pomosty i odbierak rolkowy. Jest więc to bardzo stara konstrukcja, prawdopodobnie pamiętająca przełom XIX i XX wieku. Wykorzystanie wagonów towarowych na sieciach tramwajowych zwykle miało jeden z dwóch powodów. Albo były to przewozy gospodarcze na potrzeby przewoźnika, albo komercyjny transport towarów. Ten pierwszy powód zawsze był nieodłącznym elementem funkcjonowania sieci tramwajowych, a przewoźnicy mieli i mają na stanie rozmaite wozy techniczne do przewozu materiału torowego, tłucznia, narzędzi.
Rzadszym jest użycie tramwaju jako środka transportu towarowego, a taki epizod miał miejsce w Bielsku. Poszukiwania zdjęć zakończyły się jedynie połowicznym sukcesem. Na portalu beskidia.pl znajduje się zdjęcie podwozia tramwaju towarowego. To prawdopodobnie rama jednego z wozów Kummer, pozbawiona pudła i układu napędowego. Zostały ostojnice, poprzecznice, układ biegowy w postaci dwóch osi zamocowanych w ramie. Zdjęcie wykonano na krańcu Cygański Las w widoku w stronę miasta. Platforma sprzęgnięta z wozem motorowym pozuje na tle drewnianej poczekalni znanej nam już z wcześniejszych fotografii. Przy ramie pozuje paru mężczyzn, jedni w mundurach, inni w garniturach. To najprawdopodobniej lata 20. XX wieku, bo wtedy właśnie ruszyły przewozy tramwajami towarowymi w Bielsku. Skrzynie ładunkowe miały pochodzić z dwuosiowych wagonów kolejowych, ale kompletnego pojazdu niestety na archiwalnych fotografiach nie namierzono. Tu serdeczne podziękowania dla kolegi Krzysztofa Liptona Lipnika, który przekopał swe archiwum, aby pomóc w realizacji odcinka. Pozostała więc improwizacja w oparciu o logiczne rozwiązania. Należało poszukać potencjalnego dawcy pudła wśród wagonów towarowych, które dałoby się posadowić na tramwajowej ramie. Wagon węglarka typu K był jednym z najpopularniejszych wagonów tego rodzaju na kolejach austro-węgierskich. Typ K to wagon o długości 6700 mm i szerokości nieco ponad 2,5 metra. Wagony miały niskie drewniane burty przymocowane do stalowego szkieletu. Na internetowych zdjęciach widać różne wykonania wagonów zaliczanych do typu K, różniące się obecnością lub brakiem hamulca, a także rozwiązaniami drzwi bocznych. W niektórych seriach drzwi są dwuskrzydłowe, otwierane na bok, w innych przesuwne. Na fotografii, prawdopodobnie fabrycznej, wykonanej w 1884 roku, trzy nowiutkie wagony typu K o kolejnych numerach taborowych. To pojazdy dwuosiowe o szprychowych kołach z widłowym prowadzeniem maźnic. Resory piórowe, łożyska ślizgowe, o czym świadczą klapki do wlewania oleju na maźnicach, zderzaki koszowe, sprzęgi śrubowe, jakże podobne do używanych obecnie. Wagony mają siedziska dla hamulcowego na ścianach czołowych. Na siedzisko wchodziło się po metalowych stopniach. Na podwoziu widać całą kinematykę hamulca sterowanego z tego twardego, niczym nieosłoniętego krzesełka nad ścianą czołową wagonu. Warunki pracy hamulcowego były nie do pozazdroszczenia. Oprócz deszczu, śniegu i wiatru dostawał jeszcze obowiązkową porcję dymu, pary i żaru z komina parowozu.
Wagony mają czarne elementy metalowe i znacznie jaśniejsze elementy drewniane. Trudno się kusić o odgadywanie koloru, gdyż fotografia czarno-biała informacji o kolorze nie zawiera. Rozmawialiśmy o tym z Michałem Fludzińskim ze stacji Muzeum w odcinku 119. Z pomocą przychodzą katalogi modelarskie, które wskazują na jasno-szary kolor skrzyń ładunkowych węglarek typu K. Dlaczego austro-węgierska węglarka? Ponieważ polskie koleje państwowe w ramach rewindykacji taboru kolejowego po Wielkiej Wojnie otrzymały ponad 20 tysięcy poaustriackich wagonów towarowych, zwykle zużytych i starej konstrukcji. Obecność węglarek typu K w dawnym zaborze austriackim w latach 20. XX wieku zdaje się rozsądnym założeniem. W celu sportretowania domniemanego wyglądu składu towarowego tramwaju wróćmy pod Bielski Dworzec Główny. Stąd wożono węgiel do tutejszych zakładów przemysłowych, przede wszystkim do elektrowni miejskiej. Przewozy towarowe to krótki epizod. Od początku lat 20. XX wieku do okolic roku 1930, kiedy przestała funkcjonować miejska elektrownia. Mówimy więc raptem o paru latach towarowych przewozów w ponad 70-letniej historii bielskich tramwajów. Na ilustracji znalazł się wóz Brown Boveri ze składem szarych węglarek na tle bielskiego dworca głównego. Wagon nosi biało-czerwone malowanie, węglarki mają szare szalowanie pudeł i czarne elementy metalowe. Przed dworcem parę osób w strojach z epoki, jest też konny powóz. Jak napisał kiedyś Marek Hłasko, może nie jest to prawda, ale jest to prawdziwe zmyślenie. Czy obrazek się spodobał? Sądząc po uśmiechu pana Marka na zdjęciu, chyba tak. Na fotografii nadesłanej przez Tadka pan Marek przymierza trzeci obrazek na ścianie obok dwóch pozostałych. Jest więc trylogia. Charakterystyczne obiekty Bielska w kontekście transportu szynowego. Dworzec główny, tunel pod Śródmieściem i tramwaje. Jest też kontekst czasowy. Dworzec, wyremontowany, pięknie zadbany, ma się dobrze i jest godną wizytówką miasta. Tunel istnieje, ale jego przyszłość jest niepewna. Jednotorowy odcinek w ciągu obciążonej linii to wąskie gardło. Istnieją plany budowy jego objazdu. Tramwaje odeszły i raczej nie wrócą, bo górzysty teren nie sprzyja miejskiemu transportowi szynowemu.
Jak się potoczyła dalsza historia bielskiego tramwaju? Po II wojnie światowej linia numer 1 ponownie połączyła dworzec kolejowy z Cygańskim Lasem. Z końcem lat 40. zaplanowano rozbudowę sieci. I tak 2 lipca 1951 roku ulicą Piastowską ruszyła linia numer 2 do Aleksandrowic. Do tego na bielskich torach pojawił się nowy tabor, już powojennej budowy. Wąskotorowe wozy rodziny N, starsze 2N i nowsze 5N. Na zdjęciu wagon silnikowy typu 5N z dwiema doczepami biernymi typu 5ND. Wagony motorowe 5N produkowano w chorzowskim Konstalu. Doczepy 5ND w fabryce wagonów w Świdnicy. Od starszych wozów 2N wagony 5N łatwo odróżnić po dwuskrzydłowych drzwiach. 2N miały drzwi jednoskrzydłowe. Skład uwieczniono w ciągu ulicy Partyzantów. Jest to więc linia numer 1, co potwierdzają okrągłe tablice z numerem linii na dachu doczepy. W kadrze znalazła się też Warszawa 223 lub 224, wprowadzona do produkcji w 1964 roku. To pozwala zawęzić datowanie zdjęcia, co uczynił NeoEZN, użytkownik serwisu Fotopolska.eu. Potem niestety było typowo. Zaczęto wynajdywać argumenty przeciwko tramwajom i z początkiem lat 70. zaczął się proces likwidacji. Najpierw pod palnik poszła najmłodsza linia, czyli dwójka do Aleksandrowic, zamknięta w listopadzie 1970. Między lutym a kwietniem 1971 zlikwidowano etapami cały 5-kilometrowy przebieg linii numer 1. 30 kwietnia 1971 roku był ostatnim dniem kursowania tramwajów w Bielsku Białej. Wozy wywieziono do Łodzi, nawierzchnię z czasem zlikwidowano. Dziś bielskie tramwaje upamiętnia fragment nawierzchni w bruku i tabliczki pamiątkowe przed dworcem głównym. Napis głosi: z tego miejsca 11 grudnia 1895 odjechał pierwszy elektryczny tramwaj do Cygańskiego Lasu. W 1971 roku zlikwidowano linie tramwajowe. Miasto Bielsko-Biała, 2008. Dziękuję panu Markowi i Tadkowi za zaproszenie do eksploracji historii bielskich tramwajów i za okazaną hojność. A widzom i słuchaczom kanału Po kolei z Kuleckim za uwagę. Realizacja Jakub Kulecki. Współpraca Katarzyna Kulecka, Jacek Finkwinowicki. Realizowano od maja do października 2025. Autor pragnie podziękować Krzysztofowi Liptonowi Lipnikowi za konsultacje. Wspomóż pana Tomka, kolejarza rencistę w potrzebie. Instrukcje w opisie.